Kilkanaście dni temu odbyło się kolejne starcie pomiędzy prezesem SML-W a mieszkańcami bloku przy ulicy Broniewskiego 4. Tym razem w obecności sekundantów z Miejskiej Komisji Rozwoju, których przeciwnicy powstania w ich sąsiedztwie nowego budynku poprosili o pomoc. Radni zadania się podjęli.
Rada Miasta wydaje mi się, że ma mandat do tego, żeby takim mediatorem być. No i liczę na to, że stanowisko radnych będzie tutaj pomocne mieszkańcom i że pomoże w mediacji, pomoże w rozwiązaniu tego problemu.
Zdaniem inicjatora zwołania specjalnego posiedzenia komisji on jest i to duży.
Ta lokalizacja i ten budynek w tych gabarytach, tej wielkości spowoduje znaczną ingerencję w krajobraz osiedla, spowoduje zlikwidację też znaczącego pasa zieleni, likwidację miejsc parkingowych. Nowi mieszkańcy pewnie będą chcieli skorzystać też z tej przestrzeni.
Na początku poniedziałkowej dyskusji głos otrzymał Szymon Rosiak. Zaczął od szerszego omówienia zasad funkcjonowania spółdzielni, a właściwie próbował zacząć.
Ja przepraszam, może rozmawiajmy o działce. My znamy ustawę, wie pan, czytaliśmy ją, rozmawiajmy na temat.
Prezes podkreślił, że zadaniem spółdzielni nie jest eksploatacja i zarządzanie istniejącymi lokalami, tylko budowa nowych. Przypomniał 40-letnią historię spornej działki przekazanej SML-W w użytkowanie wieczyste. Nie sprawdziły się tam korty do tenisa, mieszkańcy nie chcieli też proponowanego przez miasto skateparku. W konsekwencji radni zmienili plan zagospodarowania przestrzennego, dopuszczając zabudowę działki.
Widzę tu daleko idącą hipokryzję. Bo z jednej strony państwo podejmujecie uchwałę i przeznaczacie ten teren pod budownictwo mieszkaniowe, w ślad za tym ciągnie to opłaty za użytkowanie wieczyste dla nas, spółdzielców, większe, po czym mówicie nie, to tam lepiej nie budować.
Taką interpretację swych działań samorządowcy natychmiast zakwestionowali, dostrzegając zarazem, że formalnie zapobiec budowie nie mogą.
Jeżeli prezes się, że tak powiem, w swoich kalkulacjach stwierdzi, że będzie budował, to ten blok powstanie i tutaj cudów nie ma, żeby wszyscy radni podskakiwali nawet do tego sufitu.
Jeżeli sytuacja gospodarcza spółdzielni będzie taka, że będę miał wybór albo budować ten budynek, albo podnieść czynsze, to będę dążył do budowy tego budynku.
Według wstępnych szacunków nadwyżka przychodów nad kosztami mogłaby wynieść nawet 5 milionów złotych. W teorii, bo projekt nowego budynku nawet nie istnieje, są tylko koncepcje. Dla mieszkańców bloku numer 7 nie do przyjęcia. Kiedy jednak ich lider doszedł do głosu, o sednie sprawy mówił mało.
Którego wiceprzewodniczącym jest pan Szymon Rosiak.
Działa wymierzył głównie w prezesa.
Za lustrację, jak było napisane w sprawozdaniu zarządu spółdzielni, zapłaciliśmy w zeszłym roku 61 tysięcy złotych. Mówimy o lustracji. Tutaj nie ma jeszcze opłaty członkowskiej, czyli to wychodzi ponad 100 tysięcy. Czyli ta nasza opłata za użytkowanie wieczyste to jest 1/3 Opłat, które płacimy za związek, do którego nie ma obowiązku należeć.
Muszę Państwu powiedzieć, że bardzo chętnie bym się nie poddawał lustracji. Ale ustawodawca mi nakazał. Raz na 3 lata lustracja pełna, a co rok, jeśli spółdzielnia prowadzi inwestycje.
Szymon Rosiak oberwał też za brak korzystania z pieniędzy zewnętrznych, spowodowany rzekomo jego zasiadaniem w Radzie Powiatu.
Nie dochodzi tutaj uzyskania środków unijnych, ponieważ na przykład nie może ich uzyskać, będąc radnym powiatu. Środki przechodzące przez powiat nie są dostępne dla pana Rosiaka, bo wojewoda wygasi mu mandat, proszę państwa. Są orzeczenia sądu na ten temat. Mam przywołać tutaj orzeczenie Najwyższego Sądu Administracyjnego. Państwo je chyba dobrze znają.
Nieprawdą jest, żeby była możliwość uzyskania środków unijnych na jakąkolwiek działalność gospodarczą w mieszkaniówkę w województwie mazowieckim. Nie ma żadnej kolizji interesów, gdyby te środki były dostępne, ponieważ nie decyduje o tym powiat. Powiat nie ma tu nic do powiedzenia. Decyduje o tym wyłącznie, tylko i wyłącznie Urząd Marszałkowski.
Później do szturmu przystąpił przedstawiciel społecznej inicjatywy lokalnej, ale ponieważ strzelał argumentami nie na temat, do akcji wszedł szef komisji.
Zmuszony pan odebrać głos. To nie jest walne zebranie spółdzielni mieszkaniowej, to nie jest zebranie nawet Rady Osiedla, gdzie te kwestie mogą być poruszane i Rada Miasta ani Komisja Rozwoju nie będzie nigdy arbitrem w sprawie pomiędzy spółdzielcami a zarządem spółdzielni.
Zamiast atakować, Bogusław Perycz zaczął więc ostrzegać.
Do sądu tego, aby rozwalić spółdzielnię. Uchwały o sprzedaży i zagospodarowaniu zostały zaskarżone do sądu. I w tej sytuacji, gdzie jeszcze jak gdyby wyrok nie jest rozstrzygnięty, bo rozprawa dopiero będzie, prosiłbym, i właściwie to jest też rada, żeby pan prezes zweryfikował swoje plany.
To zupełnie nie ma związku to, co pan mówił, że zostało coś zaskarżone. No i co z tego? Przecież my nie zamierzamy tego sprzedać. My zamierzamy budować. A tego byście nie zaskarżyli. Musimy zgromadzić własny.
Skoro już mowa o skargach, te ze strony spółdzielców niektórzy uznali za spóźnione.
Znaczy wnioski do studium powinny być składane do lutego 2012 roku. Proszę się nie gniewać, ale ja obserwuję coś takiego w naszym społeczeństwie, że jak się coś zaczyna dziać, to się wtedy wszyscy budzą. Ale to jest za późno. Należało się tym terenem interesować, co z tym terenem będzie. Należało wyprzedzająco może zapobiec i wystąpić do Rady Miasta z wnioskiem o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego.
Nic nie kosztuje radnego stanięcie po stronie państwa. Zbiera punkty. A z mojego punktu widzenia to ja mam do wyboru. Ja nie wiem, czy to nastąpi, Do końca, że jeżeli będzie sytuacja zagrażająca prawidłowemu funkcjonowaniu gospodarczemu spółdzielni, to czy wchodzić w tę inwestycję, czy nie?
Poniedziałkowe spotkanie Komisji Rozwoju Miasta prezesowskich dylematów nie rozwiało. Każda ze stron pozostała przy swoim zdaniu i raczej trudno będzie o jego zmianę. Póki co działka przy Broniewskiego stoi odłogiem i okoliczni mieszkańcy mają święty spokój. Czy dla nich oraz reszty członków SML-W tak jest najlepiej, to już zupełnie inna sprawa.